Dzień doberek, dzień doberek. Dzisiaj, kochani, pokażę Wam, co robię na swój obiad. A u mnie dzisiaj na obiad rybka w sosie serowo-koperkowym z brokułami. I to jest danie bardzo szybkie, bardzo ketogeniczne i bardzo smaczne. Zapraszam do oglądania. Do przygotowania naszego obiadu będziemy potrzebowali rybę jakąkolwiek. Ja mam dzisiaj łososia, ale robiłam też i z dorszem, i z każdą inną rybką będzie też dobrze. Mam brokuły ze swojego ogródka, z zamrażarki. Mam koperek, który zamrożony smakuje i pachnie identycznie jak świeży. I zawsze mam zamrożone porcje w zamrażarce. Do tego będziemy używać serek smażony. Ja mam tutaj bardzo dobry ser smażony, sprawdzony wiel- przez wiele lat. I to jest um, z, z Śrem Czempiń ser smażony. Mm, śmietankę trzydziestoprocentową, ale może być też samo mleko. Nie musi być koniecznie śmietanka. Ja chcę tutaj wykorzystać, bo mam tutaj resztę, ale mleko i to jest niewiele składników, a danie jest bardzo proste i bardzo szybkie do przygotowania. Najpierw zrobię sos, bo on może sobie nawet i postać, a łososia będę potem mm, parowała, więc to potem będzie bardzo szybciutko. Otwieram, biorę sobie cały taki serek, wyjmuję do rondelka, rondelek suchy. Mam tu jeszcze jeden zaczęty, więc dam jeszcze jeden, bo my bardzo lubimy ten sos. Zobaczcie, jaki on będzie pożywny. Tutaj będzie tyle sera, ale tak jak już wcześniej wspominałam, mój mąż jest na diecie ketogenicznej. Ja może bardziej na low carb, ale mój mąż je tylko dwa posiłki dziennie, więc te jego posiłki muszą być kaloryczne. Włączam sobie delikatnie gaz Nie za mocny. I będę sobie ten serek rozpuszczała. Mogę sobie od razu dodać odrobinę mleka, ale też nie za dużo, żeby potem nie zrobił nam się ten sos za rzadki. Zawsze będzie można potem jeszcze mleka dolać, więc to mleko teraz się tu podgrzeje, serek się rozpuści, sos jest banalnie prosty. Jak wiecie, ja nie używam mąki pszennej, żadnych takich mąk z takich ziaren zbóż nie używam, więc żeby mój sos był na taki zawiesisty, to ja właśnie dość często korzystam z serów, które mi ten sos zagęszczają. To tutaj tego trzeba pilnować, żeby nam się nie przypalił ten serek. I tak powolutku będę go rozpuszczać. Popatrzcie, zrobiła nam się już tutaj taka y, płyno, płynący taki serek. Y, I y, widzę, że jeszcze można tutaj trochę dodać płynu, więc ja sobie wykorzystam tą śmietanę, która mi została i sobie jeszcze dodam tej śmietanki. Ser jest już częściowo słony, więc teraz musimy spróbować, czy ta słoność sosu nam wystarczy, czy trzeba go troszeczkę jeszcze dosolić. Jak dla mnie wystarczy. Tutaj, słuchajcie, wystarczy teraz tylko yy, wrzucić koperek, a jeszcze sobie troszeczkę dodam tej śmietanki, bo jak sos nam leciutko ostygnie, to on się zrobi bardziej gęsty. O! Mamy takie coś. O. Mamy taki sosik i wystarczy teraz do niego wrzucić sporą ilość koperku.
Wyobraźcie się sobie, że to już jest koniec. Mamy sos, który smakuje serem i świeżym koperkiem i będzie on pasował zarówno do ryby, jak i do brokuła, którego za chwilę ugotujemy. Sos gotowy, on Wam zgęstnieje, ale przed podaniem wystarczy go podgrzać, on znowu zrobi się bardziej płynny i ym, trzeba bardzo uważać, bo y, lubi się przypalić, więc trzeba go pilnować. Oczywiście u mnie niezmiennie pomidorówka na y, takim kolagenowym rosole z kości wygotowanym, z kości szpikowych. Mm, tutaj nastawiłam sobie wodę na brokuły. Mogłabym brokuły zrobić na parze, ale jakoś mi lepiej smakują z wody. Na parze za to będzie łosoś, którego za chwilę przygotuję, a tutaj już woda się grzeje na brokuły. A tu chciałam Wam pokazać, jeszcze wczoraj zakisiłam resztę buraków. Tu sobie stoją w kuchni, żeby się rozpoczął proces fermentacji, żeby ruszyły, a potem wyniosę je już do chłodniejszego miejsca. I tak zakiszone buraki ja sobie mogę zostawić w tych słoikach na zimę. I jak będę chciała ten sok z tych kiszonych buraków zabrać, to po prostu odcedzam taki słój, sok przelewam w mniejsze słoiki, wkładam do lodówki i korzystam. Ja kupuję takiego łososia w Biedronce i teraz ym, oddzielę go od skóry. Sprawdzę przy okazji, czy gdzieś tu ości nie ma, bo się zdarza. Dobrze, teraz pokroję go w mniejsze takie, takie mniejsze cząstki. A jak ktoś lubi w dużym kawałku, no to może w dużym. Ale mi się szybciej przeparują w tych mniejszych.
Tak przygotowanego łososia wrzucam na parę. Można go też upiec w piecu, jak tam kto woli, ale nie chciałam całego pieca rozgrzewać, więc tak, na parze też będzie ok. O! On potrzebuje tu dosłownie cztery minutki, pięć może. I tak się prezentuje mój obiadek. Oczywiście to wszystko polewam sobie teraz tym serowo-koperkowym sosem, który, jak mówiłam, pasuje nam i do brokułów, i do łososia. Danie jest bardzo sycące, treściwe i zdrowe. Do tego niezmiennie pomidorówka i zajadam. Ja już, kochani, po obiedzie i teraz, jak widzicie, znowu jestem na tarasie. Czuć już taki rześkie powietrze, ale jeszcze jest całkiem przyjemnie i można sobie tutaj posiedzieć. I dzisiaj przychodzę do Was z rzeczą, którą już w sumie zaczęłam robić jakiś czas temu. No, robić to może za dużo powiedziane. Zaczęłam się do tego <laughs> przygotowywać jakiś czas temu. Na pewno niektórzy, ci, którzy mnie oglądają systematycznie, pamiętają, jak późnym latem dostałam od mojej sąsiadki piękną lawendę. Szkoda, że nie możecie teraz poczuć tego zapachu, bo pachnie obłędnie. Ja ją suszyłam w starej poszewce od poduszki i przez to ona nawet trochę zachowała koloru swojego, bo ta, która się suszyła na zewnątrz, też pachnie, ale już tak nie wygląda. No ale w sumie to nie o kolor mi tutaj chodzi, bo to będzie i tak schowane, więc ja dzisiaj, kochani, zrobię takie yy, zapachowe saszetki, yy, które będzie można włożyć do szafy. Ale <laughs> jak wiecie, że u mnie to tak prosto nie będzie, w sensie, no będzie prosto, ale nie tak po najmniejszej linii oporu, bo ja chcę, żeby moje saszetki były jakoś <laughs> ozdobione. Znalazłam sobie takie zielone płócienko w domu, ale wy sobie możecie wykorzystać cokolwiek macie, nawet już jakiś, nie wiem, niechcianą poduchę, yy, jakieś tam poszycie od poduszki, albo yy, jakieś nawet starą nie wiem, stare jakieś ściereczki, cokolwiek, czego już nie używacie. Mogą być <laughs> nawet jakieś t-shirty, które są już yy, do yy, utylizacji, że tak powiem. Ja sobie tutaj znalazłam to płócienko. Chciałam, żeby było gładkie yy, i takie przewiewne, no żeby ten zapach nam ładnie przechodził. Ale chciałam też to płócienko troszeczkę przyozdobić i ja mam markery do tkanin. I teraz postaram się właśnie, pocięłam sobie to płócienko, zobaczcie, na takie odcinki tutaj, z których będę sobie szyła już te woreczki, bo ja je potem najpierw zrobię tutaj ozdobię, a potem będę je szyła. Ja już sobie tak pocięłam, tak mi akurat materiał pasował, że po zszyciu yy, to będą takie woreczki. Oczywiście to jeszcze tutaj przyjdzie szewek i wypełnienie, więc one się wizualnie zrobią mniejsze. Yy, nacięłam sobie ich yy, tutaj kilka. Yy, podejrzewam, że mogłabym jeszcze sporo więcej yy, yy, zrobić, bo mam yy, tej lawendy całkiem, całkiem sporo nasuszonej. I tak sobie postanowiłam, bo tak, tu będzie to tak złożone, więc powiedzmy na połowie tego prostokątu będę mogła sobie coś namalować. Zagnę sobie to w ten sposób, żebym wiedziała, gdzie będę miała środek. No i teraz tutaj to jest moje pole do popisu. I tak sobie pomyślałam, że skoro tu będzie w środku lawenda, to może ja zrobię jakieś kłosy lawendy. Hmm. Powiedzmy, to jest taka moja teraz, wiecie, na bieżąco sobie zrobię tutaj na przykład kilka takich kłosków i nakropkuję sobie tutaj albo nakreskuję <laughs> takie źdźbła lawendy.
No, powiedzmy, że może być tak. Jak mamy w ten sposób za-, y, ozdobione już, y, nasze, y, szmatki, y, nasze łatki, to musimy to teraz ładnie zaprasować żelazkiem. Zaprasujemy ten wzór teraz żelazkiem, żeby to utrwalić, ale pamiętajcie, żeby żelazko nie było nastawione na parę. Więc zaprasujemy przez parę sekund i teraz to się już nam nie spierze. I teraz popatrzcie, składamy sobie taką szmatkę na pół, tym pomalowanym do środka i zszywamy sobie ją z dwóch stron. Tutaj jest to złożenie, więc zszywamy ją sobie tu i tu. Nie musi być to jakoś super, super, dokładnie to nie ma być rzecz, która nam wystarczy na wiele lat, no bo to kiedyś zwietrzeje i, yy, no i tak trzeba będzie wymienić. I teraz yy, można zrobić tak, jeżeli ktoś ma ochotę się w to bawić, że zawija sobie tutaj ten brzeżek Przeszywa i robi, wciąga sobie sznureczek. Można, ale e, ja to tam wolę sobie potem nadpruć i przyszyć od nowa, żeby wymienić ewentualnie ten środek. Czyli mamy e, taką, taką saszetkę mamy. No i teraz musimy sobie w nią tutaj nawkładać i możemy to trochę nawet pokruszyć, żeby takie nie było bardzo najeżone. Wkładamy sobie tutaj do tej saszetki naszą lawendę. Jak ona pachnie. Słuchajcie, ja myślałam, że jak coś wyschnie, to już później nie ma tak intensywnego zapachu. No, a lawenda ma. Musimy na, wkładać jej tyle, żebyśmy potem mogli swobodnie sobie jeszcze zaszyć ten woreczek. Ja będę chciała go zaszyć na maszynie, więc tym bardziej muszę mieć tutaj ten brzeg taki dość luźny. Powiedzmy, że tyle. I teraz ja sobie tutaj po prostu zagnę do środka. Zagnę sobie tak do środka. I ja sobie tutaj ten brzeg przeszyję na maszynie. Jak będę go chciała wymienić, tą zawartość, że na, na świeżą, to po prostu podpruję sobie ten brzeg. Wydaje mi się, że ten sposób jest dla mnie szybszy, mniej jest przy tym pracy, a efekt jest podobny.
No popatrzcie, mamy taki teraz zapachowy woreczek do y, szafy y, z bielizną, z ręcznikami. Mm, w ogóle z ciuchami, y, bo lawenda nie dość, że pięknie pachnie, to ona chyba jeszcze nawet mole odstrasza, więc... Mm, ale też intensywnie pachnie, naprawdę. Pięknie. Ja sobie tu uszykowałam kilka, uszyję takie woreczki i yy, zawiążę też mamuni. Mm? Fajne. Polecam. Teraz tak na siebie patrzę i to jest czysty przypadek, że ja jestem dzisiaj tak w takim kolorze lawendy ubrana. <laughs> Ale zobaczcie, uszyłam sobie tyle woreczków. Yy, mogę uszyć więcej, bo jeszcze mam tą lawendę. Teraz yy, zawiozę też mamuni, ale też pachną. Mm. Życzę Wam wszystkim, kochani, miłego dnia i do jutrka. Pa, pa!